Dzień dobry Państwu. Chcieliśmy dzisiaj Państwa zainteresować tematem świadczeń rodzinnych, a głównie tematem kryterium dochodowego przy zasiłkach rodzinnych. W tej chwili toczą się dyskusje na forum Komisji Trójstronnej, jak ma wyglądać kryterium dochodowe przy zasiłkach rodzinnych od 1 listopada 2012 roku. Jak Państwo wiedzą, rząd zaproponował według nas śmieszną kwotę podniesienia kryterium dochodowego, to jest o 30 zł. Dzisiaj kryterium dochodowe przy zasiłkach rodzinnych to jest 504 zł. Rząd zaproponował, że będzie to 535 zł. Przypomnę tylko, że kryterium dochodowe nie było podnoszone od 8 lat. I z tego tytułu prawo do zasiłku rodzinnego straciło prawie 3 miliony dzieci w Polsce. Jeżeli to kryterium, o którym mówi rząd, zostanie podniesione tylko o 30 zł, to bardzo mała grupa dzieci z tego skorzysta, czyli nie rozwiąże się żadnego z problemów pomocy dla rodziny. I kolejna ważna sprawa. Dzisiaj sytuacja polskich rodzin jest dramatyczna, szczególnie rodzin wielodzietnych. 75% rodzin wielodzietnych, w których jest troje, czworo dzieci, żyje w granicach ubóstwa. Jeśli do tego dodamy, że kryterium dochodowe, tak jak powiedziałem, nie było podnoszone, to sytuacja szczególnie dzieci jest dramatyczna. Propozycja rządowa jeszcze idzie dalej, że w przyszłym roku kolejna kolejna podwyżka. My oczywiście uważamy, że jeżeli mamy w jakikolwiek sposób pomóc, to to kryterium dochodowe musi być zwiększone. Również jeśli chodzi o wysokość zasiłku rodzinnego, na przykład dla dzieci do 5 roku życia to podwyższenie zasiłku ma wynosić 9 zł, czyli no zupełnie symboliczne i tak jak powiedziałem, nie rozwiązuje żadnego problemu. Trzeba tutaj też powiedzieć, że w skali państw Unii Europejskiej mamy najniższe środki na politykę rodzinną i jeżeli to weźmiemy z tym, co w tej chwili się dzieje, dotyczące i wieku emerytalnego, podwyższenia wieku emerytalnego, gdzie na przykład część osób, część mam, które pełniły funkcję babci, będą pracowały dłużej, to sytuacja jest dramatyczna. Dlatego jutro na Komisji Trójstronnej ta sprawa będzie omawiana przez partnerów społecznych. No z doświadczenia wiemy, że niestety propozycje rządowe tutaj mają priorytet i strona społeczna tutaj swoich propozycji no nie przekłada na już projekty później rozporządzeń. Strona związkowa proponuje, aby kryterium dochodowe wynosiło 735 zł. Podobnie jest z projektem Prawa i Sprawiedliwości, który z wiele miesięcy temu zgłosiliśmy. O tym projekcie powie pani poseł Elżbieta Rafalska. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości już dawno przygotował projekt, który jest zupełnie nową propozycją podejścia do kryterium dochodowego przy świadczeniach rodzinnych. Numer druku został nadany już na początku stycznia 2012 roku, a więc na długo przedtem, zanim rząd zaczął mówić o zmianie tego kryterium dochodowego. I proponujemy całkowicie nowe podejście do tego kryterium.
Punktem odniesienia jest minimalne wynagrodzenie. Otóż jak wprowadzono te świadczenia w 2004 roku, kryterium dochodowe, które do dzisiaj wynosi 504 zł, stanowiło 61% minimalnego wynagrodzenia. Od tej pory rosły wynagrodzenia przeciętne Polaków, ale rosło też minimalne wynagrodzenie i dzisiaj to kryterium dochodowe stanowi 30% minimalnego wynagrodzenia, czyli zaczynało od 60, jak wprowadzono to świadczenie, a kończy się na tym, że stanowi połowę jakby tamtej kwoty. W naszym projekcie zaproponowaliśmy takie podejście. Wiemy, że sytuacja budżetowa jest trudna, więc nie wracamy i nie proponujemy 60% minimalnego wynagrodzenia, tylko proponujemy, żeby kryterium dochodowe stanowiło 50% minimalnego wynagrodzenia, a w przypadku dzieci niepełnosprawnych 60%. W związku z tym, że minimalne wynagrodzenie jest co roku negocjowane, to byłaby pewność, że co roku jak zmienia się minimalne wynagrodzenie, zmienia się również kryterium dochodowe. Jest to uczciwe podejście, jest to projekt krojony na miarę możliwości finansów państwa i jest to projekt realny, proszę państwa. Tak jak powiedział kolega Szwed, 3 miliony polskich dzieci wypadło z tego systemu. I co rząd proponuje? Tak naprawdę, proszę państwa, wzrost o 35 zł kryterium dochodowego to jest kpina z polskich rodzin, kpina z rodzin wielodzietnych, o których się tak często mówi, że trzeba im pomagać. To jest kpina z sytuacji, w której wiemy, jak dramatycznym wyzwaniem jest wyzwanie demograficzne w Polsce. I jest to propozycja, która obraża inteligencję przeciętnego Polaka. Proszę państwa, te 35 zł podniesienia kryterium dochodowego nawet nie zahamuje corocznego spadku dzieci, które co roku z tego systemu wypadały. Bo średnio można przyjąć, że około 400 tysięcy, 350 tysięcy co roku wypadało. Przy podniesieniu tym, co rząd proponuje w jednym roku, uprawnień nabędzie 250 tysięcy dzieci. Tak naprawdę to nie jest poważna propozycja. To nie jest poważna propozycja, jest to pozorowanie działań, jest to polityka wroga polskim rodzinom, wroga polskim dzieciom, w żaden sposób nie rozwiązująca problemów społecznych, w szczególności rodzin wielodzietnych.
Dajemy narzędzie naprawdę poważne, mechanizm logiczny, przejrzysty, policzalny. Minister finansów ma wreszcie skończyć czas, w którym wyłącznie problemy finansowe budżetu państwa rozwiązuje obniżaniem, dramatycznym obniżaniem wydatków na sferę społeczną, bo proszę państwa, przez ten okres ostatnich 5 lat środki na świadczenia rodzinne po prostu bywały niewykorzystywane. Z tego powodu, że rodziny po prostu nie miały uprawnienia. Do mojego biura przychodzą rodziny, które mówią, że przekraczają nieznacznie to kryterium dochodowe w zupełnie dramatycznej sytuacji. To nieprzyzwoite proponować to, co dzisiaj proponuje polskim rodzinom rząd.
Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeśli nie, dziękuję bardzo.
Mogę jeszcze jedną rzecz dodać, ponieważ ten projekt miał nadany numer druku w styczniu, a już w poprzedniej kadencji był po pierwszym czytaniu i nie został odrzucony w pierwszym czytaniu. Przewodniczący klubu ponagla jakby tą całą sytuację. Pytamy się też, dlaczego prace nad tym projektem nie toczą się wcześniej. Projekt już naprawdę swoje odleżał. Liczymy, że projekt będzie w pierwszym czytaniu już wkrótce, bo na pewno jest to propozycja, zresztą fakt, że nie zostało to wtedy odrzucone w pierwszym czytaniu, że jest to propozycja warta rozważenia, mówię, zupełnie nowy mechanizm, zupełnie nowe podejście, a temu rządowi nie tylko brakuje pieniędzy, ale brakuje pomysłu na rozwiązania w zakresie polityki społecznej.